Siemanko, z tej strony Tybuch. Jak już wiecie, to tło oznacza jakiegoś l-drago. Natomiast to pudełeczko oznacza limitowaną edycję. Tak więc w dzisiejszej wideo recenzji chciałbym wam pokazać e, limitowaną edycję Lightning L-drago Coro Coro Version, czarna edycja. Pudełko, wiadomo, nic specjalnego. Wygląda jak przy większości innych limitowanych edycji. Więc odpakujmy go. Co ciekawe, jak widzicie, jest wszystko w jednym opakowaniu. Zwykle track i tip są w oddzielnym. Tak samo naklejka. A tu proszę. No cóż. Zobaczmy, co jest w środku. Muszę się wam przyznać, że nieco uciąłem filmik, gdyż od razu po rozpakowaniu zaniemówiłem. Ten bey jest naprawdę świetny, wygląda przegenialnie i jest wart swojej ceny. Zacznijmy od naklejek. Tak się prezentują. Wyglądają jak w zwykłym Lightningu, tylko tutaj mamy płomienie na czarnym tle, tak samo face jest czarny. Poza tym niczym się nie różnią. Idziemy dalej. Face. Klasyczny l-drago, ale wiadomo, jest czarny. Nie jest on przezroczysty, także prezentuje się świetnie. Dalej mocna czerń od Clear Wheelu. Wiadomo, z naszym smokiem. Trzy głowy. Z czerwonymi zdobieniami. Jak już mówiłem, bardzo lubię to połączenie czerwieni i czerni. Tak samo czerwieni, czerni i złota. Bo oto mamy Metal Wheel, cały złoty. Prześwietnie pomalowany. Naprawdę doskonała robota. Widać, że to Coro Coro Limited. No i standardowy track i tip. Także no tutaj nie ma się czym zachwycać, po prostu jest czarny. Ważne, że pasuje do reszty. Złóżmy sobie całego beja. Tak się to prezentuje w całości. No coś prześwietnego. Naprawdę jestem z niego zadowolony. Jest wart każdych pieniędzy. Więc nie dziwię się, że jest bardzo drogi.
Coro Coro się postarało. Wiadomo, jeszcze Metal Fusion, więc nie było zbyt wiele limitów i ciekawych B I, a tu proszę, coś takiego. No na początku, tak jak mówiłem, zaniemówiłem i nie ma mi się co dziwić. Nie ma chyba lepszego połączenia kolorów niż czarny, czerwony i złoty. Wygląda to bardzo ekskluzywnie i świetnie. Każdy limit powinien się prezentować tak jak ten Bey. Także polecam i zapraszam do kolejnych recenzji. Dajcie łapkę w górę i skomentujcie, czy podoba się Wam mój najnowszy L-Drago. Do zobaczenia.